Cześć, witajcie. Dzisiaj narzędzia Parkside. Moja oczywiście amatorska ocena amatorskich narzędzi. No i oczywiście amatorski filmik. Jest to moja opinia po minimum roku użytkowania. No i może zacznijmy od pierwszego narzędzia. A więc tak, ta piła szablasta, zwana również potocznie lisim ogonem, no z niej jestem bardzo zadowolony. Jest to super urządzenie. No, jest u mnie około 3 lat i spisuje się fajnie. Pocięło bardzo dużo palet, jakichś tam listewek i tak dalej, więc jak najbardziej na plus. Co prawda, no nie jestem za bardzo za urządzeniami na akumulator, no ale to się sprawdza. Trochę mało mocy. Myślę, że przy większym akumulatorze, tym 4 amperogodzinnym, by była wyższa wydajność, no ale jeszcze w takie nie zainwestowałem. Dobra, następne. O, ta wkrętareczka, bardzo sprytna, mała, poręczna. Ani razu się oczywiście też nie zepsuła, tak samo jak poprzednie narzędzie. No, można nią robić przy gniazdkach, przy elektryce oczywiście bez żadnego napięcia, żeby wszystko było bezpieczne. Dokręcać jakieś małe śrubki tam, gdzie nie jest potrzebna duża wkrętarka, tylko możemy się po prostu pobawić tą. Dobrze, następnie przechodzimy dalej. A więc tak, tutaj już sprawa trochę z gwarancją wygląda inaczej, z reklamacją bardziej. No, z 3-4 razy była na reklamacji. No, jestem do niej trochę zniechęcony, już jej tak nie używam często i jakbym chciał. Oczywiście no, od roku remontuję swój dom, więc no, jest dość często używana. No i właśnie no, często jakaś jest awaria. Albo to regulacja prędkości, albo jakaś przekładnia, albo futerko. Kurczę, różne rzeczy z nią się działy, więc z niej no tak nie jestem do końca zadowolony. No jest ze mną już od 1,5 roku, więc dość dużo. Oczywiście nie ta, tylko poprzednie, jakby przed reklamacją wersję.
Dobrze, następnie, o, to jest mój nowy nabytek, no i tu w sumie nie mogę za bardzo się wypowiedzieć, ponieważ no, jeszcze rok nie minął od użytkowania. Zostało zakupione tam 2 miesiące temu, chociaż było dość mocno użytkowane. Bardzo fajny łańcuch, ostry. No jest to moje pierwsze jakby narzędzie. Jest to jakby moja pierwsza pilarka, pierwsza styczność z pilarką łańcuchową. I no jestem mile zaskoczony. No, w jakieś takie mokre drewno, raczej no surowe, że tak powiem, wchodzi jak masełko. No przy takich jakichś paletach to już widać, że łańcuch się męczy i po prostu szkoda tego łańcucha. Może jeszcze ją otworzę. Więc łańcuch wygląda praktycznie jak nowy. No trochę tam pocięłam. No powiedzmy te 2 metry sześcienne pocięła. Niedużo, ale zawsze coś. Oleju jeszcze jest. O, jeszcze jest trytytka od opakowania. Krótka zapowiedź. W następnym filmiku taki oto agregat tynkarski. Nie nazwałbym tego agregatem, raczej zbiornikiem do natrysku gładzi. Jest to mój nowy nabytek, więc w następnym filmiku krótka recenzja. Firma Agrecom. Jak najbardziej polecam na razie. W następnym filmiku się dowiecie więcej szczegółów, więc zapraszam serdecznie. W innym filmiku zobaczycie również oto coś takiego. Filmik bardziej z rodzaju szkoła partactwa. No jest to jakby mój wynalazek. Jest to oczywiście wężownica. Tutaj sterowanie. Jak widzicie, wszystko działa. No powiem ze szczegółami, jak to w ogóle działa, czy to się sprawdza i co bym poprawił, więc również zapraszam. A więc tak, następna zabaweczka to szlifierka. Test jest u mnie na kanale i no o niej dobrego słowa niestety nie mogę powiedzieć. Tak wadliwe urządzenie. Nie wiem, czy źle zaprojektowane, źle skonstruowane, czy źle złożone. No już z 5 razy na gwarancji niestety. No w sumie przyszła do mnie z gwarancji ostatnio jakieś 4 miesiące temu i do teraz nieużytkowana, po prostu boję się użyć, ponieważ no skończy się to awarią jakoś na pewno. No tutaj są cały zestaw, który był, w sumie jej nawet nie rozpakowałem przez te parę miesięcy.
No, tarcza oczywiście. I to jest najlepsze, że jak przychodzi z reklamacji, to jest oczywiście nowa, cały zestaw. I no, mam dużo tych papierów. <laughs> Jakby nie patrzeć, jest tu parę sztuk, więc kurczę, trochę się zebrało tego. Tak samo ta rura cała na odciąg. No, parę tych rur mam. No, na razie nie używam, bo boję się po prostu, <laughs> że się coś zepsuje znowu. Następnie ta wkrętareczka. Może trochę bliżej podejdę. W ogóle sorry za drgania, no ale jeszcze nie dorobiłem się żadnego gimbala. Więc tak, ona co do awaryjności chyba raz była na gwarancji. Od roku chyba nie używana, ponieważ mam więcej wkrętarek i akurat tej nie używam, bo no czeka na swoją kolej po prostu. Ale ogólnie dużo przerobiła przed awarią, przed reklamacją. I no, jestem jak najbardziej z niej zadowolony. Widać, że no, praktycznie nieużywana. Ani futerko nie potargane. Tak. Chyba więcej nic nie mogę o niej powiedzieć. No ogólnie oceniam ją na piąteczkę. Następnie strug. I tutaj on ma z 3 lata. Już chyba nawet nie jest na gwarancji. Ostatnio używałem i fajnie, fajnie się spisuje. Ładnie zbiera materiał. Te noże, które są oryginalne, ostre, chyba się nie tępią za szybko. No, trochę przerobił. Jakby to pokazać. Ciach. Może uda mi się obrócić. Chwileczkę. O, co do noży, nie wiem, czy to fajnie będzie widać. Trochę słabe światło mam, ale noże praktycznie jak nowe. No trochę przeorała parę godzin. Więc oczywiście nie non stop, z przerwami, bo nie chcę męczyć narzędzi. Nie o to chodzi w tym wszystkim. Ważne, żeby to jak najdłużej podziałało. Chociaż no Parkside to myślę, że to nie jest taki typ narzędzi, który długo działa. No dobrze, to lecimy dalej. I ta szlifierka. No, co tu by powiedzieć. No, jest na razie zepsuta. <laughs> Czeka na swoją kolej. Na razie nie chce mi się jej oddawać na gwarancję, bo po prostu nie mam ochoty na to. I co tutaj się zepsuło? No, dysk zaczął jakby się kręcić bez tej pulsacji, czy jak to się tam nazywa. A więc tak, podłączona i o co w tym chodzi? Może dam na jakieś mniejsze obroty. Gdzie tutaj były obroty, już nie pamiętam. Chwileczkę, nie ogarniam tego wszystkiego.
O, na trójeczkę powiedzmy damy. O. Rozkręca się, działa fajnie. Nie wiem, czy to widać. Po prostu kręci się jak szlifierka. Praktycznie. Nie ma tej pulsacji. No, nie wystartuje sama. Dobra, nie chcę jej męczyć. A więc tak, podsumowując, no jest to moja skromna opinia. No nie mam tych narzędzi, jak widzicie, za dużo, więc też nie mogę się jakoś super wypowiedzieć. Nagram filmik jutro o narzędziach MacAllistera. No tam jest znacznie ich więcej i też ta opinia moja jest wyższa, no mniej awaryjne narzędzia. Wiecie, MacAllister z Castoramy oczywiście. No już no, pierwsze narzędzie nabyłem chyba z 5 czy 6 lat temu, więc no zapraszam serdecznie na tamten filmik.